No i siemano, z tej strony Muckowski, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Farming Simulator 2019 na moim kanale. Dzisiaj gościnnie jest ze mną Kacper.
Dzień dobry wieczór.
I moi drodzy, akcja reanimacja, czyli tak, pole do roboty 17, 18 i 10. Z tego ja pracuję na polu 10, a dwa pola idą dla Kacpra. Jak widzicie, mamy przygotowany już oprysk, także Kacper może już zasiadać swoją maszynę. Kacper dzisiaj tym większą potworem się tutaj zajmuje, a ja wsiadam do naszego New Hollanda i będziemy zbierać, moi drodzy, belki. Takie zadanie na dzisiaj, moi drodzy, do zrobienia. I uznałem, że jeszcze z tego odcinków nie było. Znaczy, no, Kacper to nam opryskuje po prostu w tle, natomiast na pewno będziemy go widzieć co chwilę, jak będziemy się z nim mijać. Natomiast no belek musieliśmy narobić ze względu no, na krowy, nie? Bo krowy tego żrą pełno. Zostały nam 4 belki z tego całego zapasu. No a trzeba, słuchajcie, jeszcze pójdzie to troszeczkę, nie wiem, czy do świń. Ej, świnie biorą? Może się orientujesz?
Słomę?
No.
Też. No i konie też biorą słomę.
A no tak, no ale sypką, no to tam mamy w silosach, to raczej chodzi mi o tą taką jako do jedzenia, nie?
No.
Bo wiadomo, my słomy mamy, ale sypką, a kostki to ja przerabiam im na tą paszę TMR-owską dla krów.
Aha. No chyba świnie, no jak wytwarzają obornik, to chyba słomę też muszą jeść, nie?
Tak, jako pościel, ale to wtedy ścielę im sypką, nie? Taką, wiesz, w spichlerzu.
No, no.
Ogółem tutaj po prawej stronie tej dziesiątce jest fajna łączka i wpadliśmy na pomysł, żeby... Napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Wpadliśmy na pomysł, słuchajcie, żeby w tym miejscu zrobić taki dodatkowy magazyn na nasze zboża, bo okazuje się, że silosy mamy już prawie pełne, choć nic nie sprzedajemy ze względu na to, że nas te ceny tak, no, nie satysfakcjonują. A mamy już, słuchajcie, duże pola, także zapełnić taki silosek dla nas, 3 silosy, to no nie jest jakoś tam bardzo trudno. I fajnie tutaj byłoby tak wybetonować to, ogrodzić takim murem i słuchajcie, w środku wstawić silosy, dużo silosów, wtedy byśmy już zrobili taką na potęgę, nie? Do tego tam jakiś właśnie silos na kiszonkę byśmy mogli ewentualnie też robić. No i byśmy mogli też tam zgromadzić ewentualnie, no, nadmiar belek, więc taki byśmy zrobili sobie magazynek tutaj. Co o tym sądzicie? Tak w sumie uznaliśmy z Kacprem, że to w sumie nawet nie byłby, no co, no głupi pomysł, nie?
No.
Także takie, słuchajcie, pomysły mamy. Dobra, i jeszcze ile? Jeszcze jedną belkę, tak? 16 belek ładujemy do jednej przyczepki. Okej, załadowane, klikamy B, czyli tam pozycja transportowa, tak? No i tutaj będziemy sobie robić skróty, słuchajcie, tutaj po naszej łączce. Tu mamy zrobiony skrót. W przyszłości trzeba go jakoś wyremontować. Tu jest tak o z górki.
Taka dolinka zrobiona, ale można bez problemu traktorkiem dojechać właśnie na gospodarkę i wjechać tutaj od strony koni. W ogóle planujemy kupić świnie, więc kolejny odcinek też będzie z Kacprem. Będziemy kupować świnie, no tam już będzie na pewno współpraca, bo tutaj jeden pojedzie po świnie, drugi będzie już tam ogarniał wodę i tak dalej, i tak dalej, nie? Dobra, teraz oczywiście trzeba te belki zrzucić. No, zrzucę je w tym samym miejscu, co zrzucałem, choć tam to jest takie miejsce, no, wywrotne trochę, no ale cóż ja mam poradzić. Zrzucimy gdzie się da, gdzie jest w miarę płasko. Nie mogę, słuchajcie, o panie, muszę zobaczyć, żeby było płasko, żeby tutaj te belki nam się tak nie huśtykały. No, tu akurat się udało płasko. Tutaj stawiam te belki, bo potem tutaj podjeżdżamy maszyną, co miesza paszę i wszystko ładujemy, więc tutaj jest nawet odpowiednie miejsce. Czekajcie, czy nam się to schowało? Bo nie chcę tego urwać, słuchajcie, czekaj, B. A, czekamy jak to podjedzie. Bo nie chcę na tych dziurach, słuchajcie, tam tego urwać. O, jest, chowa się. Nie chcę tego urwać, właśnie. Więc mamy tak, mamy krowy, mamy świnie, mamy owce i teraz właśnie te, znaczy nie, świnie jeszcze nie mamy, no świnie będziemy kupować, znaczy mamy krowy, konie i owce. No i chcemy mieć też świnki, nie? Do świnek mamy już buraki. Buraki w sumie okazało się, że są zgromadzone właśnie tu na tym polu, gdzie byśmy chcieli zrobić właśnie taki dodatkowy magazyn. No, na polu nie mam gdzie tego trzymać i na przykład teraz wyszło, że pszenicy mamy już pełno, a cena no w spichlerzu no nie jest satysfakcjonująca. Tym bardziej, że fundusze, jak widzicie, mamy 320 tysięcy, no wiadomo, że ponad 100 tysięcy, 150 tysięcy zostanie przeznaczone na zakup świnek, tak? No i co dalej, moi drodzy, tak? Bo po półtorej, nie, tak? Tak, po 1,5 tysiąca kosztują świnki.
Mhm.
Czyli zostanie nam jeszcze 170 tysięcy, także cały czas fundusze są. Możemy sprzedać zawsze mleko. Także no na razie nie śpieszy nam się do opróżniania tych magazynów. Więc myślę, że będziemy tutaj myśleć o właśnie takim czymś jak dodatkowy taki magazyn, bo gdzieś tam to by się przydało, bo no farma jest bardzo rozbudowana, ale nie zawsze jest gdzie trzymać to wszystko. Właśnie te belki, no my je tam trzymamy, ale wiadomo, że tam potem trzeba mega uważać, żeby przez przypadek w ogóle nie wjechać
No.
w te belki. No nieraz już tam, nawet nie trzeba wjeżdżać, tam jest w ogóle nierówno, więc zaraz się wszystko wywraca. A tak to wiecie, byśmy mogli trzymać sobie, załóżmy, wiecie, po całym pionku, po całym takich 16 belek na farmie, a resztę tam, jakby była potrzeba, byśmy zajechali, wzięli, pożyczyli, znaczy zapakowali i byśmy sobie doładowali. Taki wiecie, no magazyn trochę oddalony od farmy, ale no na farmie nie ma już miejsca, gdzie tego montować, a nie chcę poświęcać kolejnego pola na to, a tutaj fajne miejsce i jest tam płasko przede wszystkim.
Mhm.
Więc byśmy nie musieli jakoś bardzo, bardzo kolidować z terenem, prawda? Ostatecznie też w ogóle chciałbym tutaj, w tym miejscu, gdzie ja jadę, zrobić drogę, taki wjazd na farmę. Tutaj, no, jest to możliwość podziałania. Tu by trzeba zrobić taką dolinę płasko i tu by się też zrobiło płaściej. No, to jest też do zrobienia, moi drodzy. Jest troszeczkę roboty przy tym, ale też będę chciał to zrobić. Tylko na pewno nie będę to robił na odcinku, myślę, i nie na streamie. Najwyżej z tego timelapsa można zrobić. Bo to znając mnie, to nerwówa będzie jak ta lala, 300 razy będę to robił. Przecież jak my budowaliśmy gospodarstwo, to nie wiem, ty ze mną, Kacper, budowałeś gospodarstwo? Nie, nie?
Nie, ty chyba byłeś z tym, z Kasprem, z tym drugim.
Z tym drugim Kacprem, no to było tak, że w sumie, nie wiem, chyba ani razu nie zapisywałem save'a, ja chyba 3 razy stawiałem na przykład te silosy i tak dalej, ale za każdym razem było coraz lepiej. W sumie cieszyłem się, że mogę to jeszcze raz zrobić, bo już miałem troszeczkę inny pomysł, nie?
No.
Dobra, super, to się tam zamyka. No i tak, dzisiejszy odcinek będzie właśnie z wożenia belek, a kolejny, słuchajcie, właśnie zajmiemy się, moi drodzy, świniami. Tutaj będzie już naprawdę współpraca razem z Kacprem, no bo wiadomo, trzeba jakoś tutaj pracować. Tutaj właśnie jest fajne, że każdy z widzów może mi pomóc. Właśnie teraz pomaga mi Kacper, także jeżeli chcielibyście kiedyś być na streamie, ze mną zagrać, czy to na jakimś odcinku, to zapraszam was przede wszystkim na Discorda, czyli link w opisie się znajduje. No i co, możecie śmiało napisać i śledzić tutaj kanał. Czy ja jestem na przykład jestem na grupie stream albo na odcinki. W sumie teraz niby nagrywamy odcinek, a rozmawiamy chyba na kanale chyba stream, nie? Nie przyłączyliśmy się.
Mhm. No.
No ale to nie ma znaczenia, nie ma znaczenia. Więc można śledzić zawsze, co tu się poczynia u nas na farmie.
Tak.
A zawsze roboty jest, no co, no dużo, nie?
No, no tutaj szczególnie jak jest ta farma większa, to...
Tak, od momentu, kiedy ta gospodarka została wyremontowana, to naprawdę się dzieje. I nie ukrywam, że po remoncie w ogóle zachciało mi się z powrotem grać farminga, nie? Bo mi się już nudziło tamte gospodarstwo, już tak w ogóle nie miałem inspiracji, już takie... No dobra, zrobię tego streama, ale teraz po tym remoncie farmy, gospodarstwa, to jestem naprawdę mega, mega zadowolony.
No bo jest różnica. Fakt, że włożyliśmy w to dużo czasu,
No.
ale jest efekt. Tutaj większość osób w ogóle, no niestety ma lagi u nas na farmie, no ze względu na to, że jest tyle obiektów. Ale to na przykład teraz ty, Kacper, to ładnie, płynnie, nie? Ci chodzi raczej.
No, tylko mój komputer tam z tą grą.
No, zależy jak wiatr zawieje, można się pośmiać, nie?
Ale to No. Miałem formatowanie komputera i w ogóle, ale muszę jeszcze go oczyścić tak, po prostu muszę mu tam zmienić pastę termoprzewodzącą i w ogóle te inne rzeczy takie.
No musisz po prostu zobaczyć, bo jak ci się procesor grzeje, to wtedy wymień tą pastę, bo jak ci się nie grzeje pasta, nie grzeje ci się procesor, to nie ma sensu pasty wymieniać.
No.
Ja na przykład nie miałem pasty, chciałem też pastę wymienić, ale wyszło, że pobrałem sobie ten program, co mierzy temperaturę i grałem, prowadziłem streama i miałem kontrolę, to temperatura była cały czas tam stała, te 60 stopni czy ileś, no to nie jest jakoś dużo, to jest normalna temperatura.
Aha. No. No ale u mnie na przykład włączę taką grę, na przykład nie wiem, czy znacie taką grę BeamNG Drive, co tam samochody niszczy, to tam potrzeba normalnie komputer taki ze stali, a ja mam taki komputer prawie że idealny i tak mi się procesor grzeje, że...
No jak tam do 100 stopni dochodzi 90, no to już jest ciężko. No to musisz zobaczyć, nie? Bo nie zawsze okazuje się, że jest potrzeba właśnie wymiany tej pasty.
A miałem i piątkę, ale zmieniłem na i siódemkę.
U, masz już i siódemkę.
No.
A jaką?
O kurczę. Nie pamiętam już, bo to było już dawno.
No, to trudne pytanie. No właśnie, słuchajcie, u nas na streamach teraz te również zbieramy na... W ogóle mamy nowy cel w Donate'cie na streamach, bo zbieramy właśnie na modernizację komputera, bo właśnie streamuję dla was, słuchajcie, w 30 klatkach. Chciałem streamować w 60, ale niestety system mi na to nie pozwala, ze względu na to, że mam zwykłe Intel Core i3. No i uznałem, że jak już inwestować, to już inwestować na potęgę, więc no niestety, ale koszt takiego modernizacji komputera wyniesie, no myślę, że <clears throat> lekko ponad 2000 zł. Oczywiście, że dużo, dużo większą część kwoty i tak i tak tam przeznaczę ze swoich oszczędności, ale wiadomo, że podczas streamów, jak prowadzimy tego streama, zawsze jakiś tam, każda złotówa się przyda, nie?
No. No.
Także jeżeli tam się uda nam troszeczkę też nazbierać właśnie na streamach na komputer, to myślę, że do naszego remontu kompa dojdzie bardzo szybko. Aby się przydało, bo jednak 30, 60 FPS-ów na streamie to jest i komfort dla mnie, ale i komfort dla was, tak? No bo no jednak to się ogląda lepiej, no niż te 30 klatek, nie?
No.
Ojen, ja szukam beczki z wodą, a to już stoi na sklepie.
Jak na sklepie?
No na sklepie ktoś postawił, chyba wiem nawet kto.
Chyba się gdzieś wpakował tą beczką, tak mi coś się wydaje.
No. I musiał kończyć.
I ją skopiował, no tak coś mi ten...
No. Ale on nie ma tego, permisji nie miał.
Aha, no to ja nie wiem jakim cudem. No to może tak zaparkował, nie wiem gdzie, no nie wiem.
A może.
Ale sama beczka stoi czy z ciężarówką?
Sama beczka, z ciężarówką teraz jadę tam.
Ej, lol, śmiesznie.
Bo chcę już uszykować na odcinek z świnkami.
Nie wiem, nie wiem. Tak, no tam można przygotować beczkę, nalej wody. Ale tylko pamiętaj, bo i tak, i tak musi być podpięty ten... Jak to się nazywa tam, ta przyczepka do tego.
Do wożenia?
Do wożenia, no. Musi być podpięta.
No to ja napełnię beczkę i zostawię ją i podczepię ci od razu do tego, żebyś woził te świnki.
Tam potem drugą też możesz podłączyć, że razem będziemy mogli wozić.
I te. No, no, no. Ale drugi to jest tandem, to podłączę, czy nie?
Nie no, druga, bo mamy dwie przyczepy transportowe, mamy tą dużą taką, ale jest też taka krótka do koni, no to tam też świnie można zapakować.
Aha, to ja bym...
No to zwykły traktor, no to sobie JCB-ka weźmiesz, bo jest szybki, nie?
O. Mhm. W sumie, że JCB to tylko do
Dobra, więc w sumie belek już... Co?
JCB to tylko do transportu jest.
No tak, do tego się nadaje, dlatego mówię. Po to go trzymamy na farmie.
No.
I także, co chciałem powiedzieć, moi drodzy, to kolejny odcinek będą świnie, w którym po prostu zajmiemy się, no co, kupnem, całym wyposażeniem, nakarmimy i tak dalej. No i zobaczymy w ogóle, co jakiś czas się rozmnażają, czy to rzeczywiście ten biznes będzie opłacalny, bo mnie to tak troszeczkę też zastanawia i to bardzo. Czy rzeczywiście sens jest inwestować, choć i tak, i tak mamy padok kupiony
Świni.
dla świń, no także no czemu by nie, nie? Najwyżej po prostu będziemy mieli te świnie, nie będziemy o nie tak dbać. Choć i tak, i tak, jeżeli tyle jest osób na streamie, to zawsze ktoś się znajdzie, co tam dosypie tego żarcia, nie?
W sumie, słuchaj, Muciek, moglibyśmy, jakby nie było to opłacalne, to byśmy mogli świnie stamtąd usunąć i zrobić tam magazyn.
To za mało miejsca jest na magazyn, stary.
A serio? Tam? Nie wiem, ten padok jest duży.
No, bo ja chcę zrobić... Ja wiem, tylko że ja chcę zrobić silos, do tego gdzieś tam wokół 5 tych wielkich silosów, nie 1, 2, tylko już taki zrobić na potęgę.
Aha, a no, no.
Zrobić silos na kiszonkę podwójny, taki już to zrobić, taki wiesz, coś w stylu biogazowni, tak?
Firma transportowa Mućkowski.
Tak, tam będziemy mogli trzymać te ciężarówki, jak kupimy w przyszłości.
No, no, no.
No bo myślę, że ciężarówek będzie trzeba kupić i to nawet dużą ilość, znaczy dużą ilość, w sensie no ze dwie ciężarówki by trzeba mieć dodatkowe, oprócz tych co mamy, bo ten manik no to raczej tutaj na farmę.
Mhm. No.
Ale można by kupić, nie wiem, amerykańską jakąś, no nie wiem, by trzeba coś kupić i zrobić jakiś tam pociąg, stworzyć z czegoś.
Pociąg. Road train.
I o dokładnie, road train i żeby było można gdzieś tam łatwiej transportować te wszystkie nasze zboża. Ej, tu w ogóle kostka trawy jest, lol.
Hmm.
A, spoko, zbierzemy. Chyba możemy pomieszać. Możemy, spoko.
Możemy, możemy.
A skąd tu kostka trawy się wzięła, ty mi powiedz?
No nie wiem, może nie było zgrabiony tam kawałek i ktoś się to sprasował.
Albo jeszcze w tym, w prasie była, siedziała, wiesz?
No, może też. A to jest na samym początku, czy gdzieś?
No tak jakby chyba. Tak jak bardziej druga kostka, a nie pierwsza, no nie wiem, no nieważne.
O to. No to może się działa, nie wiem. Może ktoś się pomylił.
Jest dobrze, no mamy kostkę, to najważniejsze.
No.
Tych kostek też nie jest dużo, ale powiem wam, że w sumie jest ich trochę, ale niby się wydaje, Jezu, po co ci tyle kostek, ale powiem wam, że te krowy to tyle wpierdzielają.
No, to jest masakra z tymi krowami. No ale przynajmniej mleko dają. Mleko jest bardzo opłacalne w sumie.
No. Więc to jest i tak, i tak się zwraca potem, nie? Tak czy siak. W ogóle wiesz co, w wolnej chwili wiesz co bym porobił?
Mhm. Mhm.
No bo ogółem mieszamy do krów jedną słomę, dwa siana i można by w tej wiacie tej, co tu mamy narożnej, ułożyć takie po trzy, czyli wiesz, dwie te i słoma i tak poukładać, że potem byś tylko podjeżdżał ładowarą, wyjeżdżał i już byłoby, wiesz, poukładane, nie?
Mhm.
Tak pomieszane, nie?
Aha. No, no. No w sumie masz rację.
No bo tak to wiesz, musisz zestawić, połączyć, a tak to w wolnej chwili, jakby był czas, tylko ktoś, kto nie ma lagów i nie ma najlepiej kierownicy, żeby to tak było ładnie ułożone. I pod tą wiatę można by tak tutaj narobić tego.
Mhm.
Tylko że oczywiście najpierw trzeba mieć jeszcze siano, nie? Na którego nie mamy.
No, trzeba będzie dorobić kostek.
Wiesz co, w sumie nie wiem czy... O, ty tam już jeździsz. W sumie mógłbyś trawę skosić. Zepnij se kosiarki, może jechać trawę pokosić w sumie.
No już, tylko wezmę, poczepię sobie jeszcze JCB-ka na ten odcinek i...
Tak sobie teraz myślę, stary. No bo tych kostek nigdy nie za mało, ale trawy i tak i tak, bo to chodzi, żebyś skosił, a potem ona niech odrośnie, jeszcze raz skosimy, jeszcze raz i wtedy zgrabimy.
Bo jakby prościej by było, bo tak się zastanawiam, jakby był ten magazyn, to by można było, wiesz, jak robić, w sensie, że postawić jakąś tam wiatę i pod tą wiatą na przykład mieszać paszę i wysypywać to na ziemię na przykład, nie? I by była już gotowa pasza i tylko byś na przykład, nie wiem, na łychę czy gdzieś i od razu do koryta.
Jo, tylko daleko by było, nie? Jeździć tam z tego magazynu.
O.
Że szybciej jest chyba zrobić tak mieszu, mieszu. Ogółem ja pamiętam, że ja miałem w Farmingu 17 modyfikację, która właśnie taka była stacja jakby do mieszania. Że właśnie wsypywałem słomę, trawy tego i to tam mi mieszało i po chwili była gotowa.
No. Mhm.
No to było realistyczne jak najbardziej, więc nie było nic tam tego. Co pamiętam, że nierealistyczne było to, że kiszonkę oszukiwałem, bo oszukiwałem. W sensie kiszonkę robiłem tak, że po prostu trawę wsypywałem do silosu i tam po jakimś czasie nagle kiszonka z tego wylatywała.
Hmm.
No to tam było trochę, nie? Ale jeżeli chodzi o to, no to fajnie, to była ta stacja. I naprawdę było dużo ułatwienie, bo tam mogłem nasypać tego z tej słomy wszystkiego tak na fulla i potem po prostu ona się była gotowa, były te czego brakuje i wiesz.
No. No, no, no.
Taka stacjonarna, nie? Podjeżdżałeś wielką przyczepą, kontenerem, to jeszcze na tej mapie, gdzie gospodarstwo krowy były tam na końcu mapy, po tej takiej długiej, szerokiej trasie trzeba przejechać, nie wiem, czy kojarzysz.
To było z trzynastki mapa?
Nie, siedemnastki.
Siedemnastki, czekaj.
Siedemnastki, tak.
Jak ona? To był ten z dodatku.
Taka... Nie, to była na podstawka i to było takie, że była taka charakterystyczna na mapie długa droga dwupasmowa od tunelu do tunelu.
Aha, to ta jest, tylko nie wiem, jak ona się ta mapa nazywała.
No i tam może kojarzycie, i widzowie, jak pamiętacie, jak się nazywacie, to możecie, jak się nazywała ta mapa, możecie napisać. To ja właśnie mieszałem na farmie to wszystko i potem właśnie iTrunerem w te kontenery ładowałem. Miałem wtedy dużo tych kontenerów i tak wywoziłem na masę skalę, na taką już wiesz, na dużą skalę, nie?
No, to było ten.
No i wtedy to działało, wtedy to naprawdę działało. Dobra, patrzę, ile tu jeszcze kostek zostało. Tu jakby już kostek nie widzę, jeszcze się przejadę, czyli mamy 14 kostek, czyli dwie jeszcze gdzieś byśmy mogli tu wpakować. Ale tak jadę dookoła, żeby zobaczyć, czy o żadnej kostce nie zapomniałem, no bo wiadomo, jak to się zdarza.
Później się taka kostka poniewiera po asfalcie.
No oczywiście, że tak, ale widzę, że chyba... Jeszcze zobaczymy tu. Tak, widzę, że wszystkie kostki sprzątnięte, dobra, spoko. To wracamy na gospodarkę, tam na gospodarce jeszcze leży jedna luzem. I sobie zapakujemy, więc będziemy mieli słomę z głowy. Potem jeszcze w międzyczasie będzie trzeba sobie narobić siana, słuchajcie. Ale to nie wiem, czy na odcinku. Może w ogóle, co sądzicie, żeby zrobić timelapsy, tak w ogóle? Czy lubicie też timelapsa? Bo fajnie było, można zrobić takiego timelapsa. Dobra muzyka w tle, gdzie właśnie jedziemy kosiarą, potem tam z grabiarą i to tak fajnie może by wyglądało na timelapsie. Nie wiem, co sądzicie, napiszcie w komentarzu.
No.
Bo też łatwo takie coś zrobić, bo wiecie, no nie zawsze jestem w stanie prowadzić streama z mikrofonem. W sensie gdzieś nieraz mam możliwość, że mógłbym w sumie coś zagrać, ale nie mam możliwości gadać, bo nie wiem, typu jakieś goście są, albo co chwilę coś robię. To mógłbym wtedy, wiecie, po prostu takiego timelapsika strzelić dla was.
No.
Też napiszcie, co sądzicie. Jak to mówią, zawsze lepszy ryc niż nic. Ale myślę, że byłoby to fajne rozwiązanie.
Dokładnie.
Dobra, niech on stawia te belki. Cofamy i beleczki mamy ogarnięte. Nie wiem, tam garaż jest otwarty dla mnie.
O, już jest otwarty.
Bo ty kosisz, nie?
No ja już jadę.
A, no to tam zostaw otwarty dla mnie, jak możesz.
Otworzyłem. Otworzyłem ci.
Dobra, to słomy mamy teraz narobione na najbliższy czas i jeszcze będzie trzeba narobić siano. Także dobra, o, tutaj mistrz już przejechał. O, co ty tyłem będziesz jeździł?
No.
To na przód to podłącz.
A może w sumie lepiej, że na przykład teraz ogarnę.
No nie tyłem, szybciej będzie. Dobra, i jedziemy odstawić przyczepę samozbierającą, moi drodzy. I tak o, wyszło. Niby belki pozbierać, 23 minuty stream minęło. O, jak krowy tam buczą. Beczą, buczą, jak to nie wiem. Krowy co robią? Krowy muczą, o. Nie no, nie wiem.
Muczą.
Dobra, teraz uwaga, Muciek, konstruktor, kierowca. Cofa pod wiatę, choć nie ma co narzekać, kierowca najgorszy chyba nie jestem. Jeśli chodzi o takie cofanie. Nie wiem, czemu tu się Kacper ze mnie śmieje, bo dlatego nie rozumiem.
Nie, ja no, nosem ciągam, bo tak chory jestem.
No, no, tak, tak. <laughs> Nie, żartuję oczywiście.
<laughs>
Dobra, czyli tak, my mamy jeszcze... Czekaj, czy tu coś jeszcze stoi? Nie, chyba nie. Dobra. Tu w ogóle ten siewnik tu stoi, nie mamy gdzie go zmieścić. On jest, słuchajcie, na styk, słuchajcie. Prawie przez tekstury przechodzi, ale jest okej. Jest do przejścia. Dobra, zamykamy garaż. Halo? Okej. I tak to o, jadę, słuchajcie, zaparkować ciągniczek. I będziemy mieli gotowe, a w kolejnym odcinku, mówię, zajmiemy się już świnkami. A gdzie ty żeś wywiózł w ogóle tą tego tira? Aha, tu żeś to już postawił, spoko. A tak się zastanawiam, gdzie to jest, bo ja tu cofam, mówię, tu nie będę miał teraz jak cofnąć pod wiatę. Patrzę, tu nic nie ma. Dobra, moi drodzy. Zaparkowane. Także co, no. Tam Kasper pojechał pracować, a ja się, słuchajcie, z wami żegnam. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeśli wam się podobało, zostawcie koniecznie łapkę w górę, napiszcie, co sądzicie o zrobieniu tamtego kolejnego silosu i co sądzicie o timelapsach. Także i jeśli dotarliście w ogóle do tego momentu, napiszcie: Muciek lubi liptonki. A ja wam dziękuję, do zobaczenia, cześć i czołem, siemanko.